Chcę być marynarzem.
All right now, children, follow me.
Uwaga, dzieci, powtarzajcie za mną.
And Patrick, say, Polly want a cracker.
Patryku, powiedz. Polly chce ciasteczko. Polly chce mleczko. Nie. Dolly chce mleczko. Nie. Polly chce ciasteczko.
You're doing fine, Patrick.
Bardzo ładnie.
Now, Patricia, honey, you try it.
Teraz ty, Patrycjo. Polly chce. Polly chce ciasteczko.
That's nice, honey.
Ślicznie, kochanie.
Now, Peter, be a nice boy and say, Polly want a cracker.
Peter, bądź grzeczny i powtórz. Nie chcę żadnego ciastka. Chcę być marynarzem, jak mój tata.
Huh, like your pop.
Dobre sobie.
Why, that seafaring homewrecker, that high-seas hitchhiker, a fine father he is, a seagoing slob, a sailor.
Jak ten nieudacznik, który dla morza porzucił swoją rodzinę. Co to za ojciec?
Why, let me tell you something.
Pozwól, że coś ci powiem.
When your father and I were first married, we lived in the Canary Islands.
Kiedy za niego wyszłam, zamieszkaliśmy na Wyspach Kanaryjskich.
<gasps> Then the stork brought you lovely children.
Bóg dał nam urocze dzieci.
Oh, and I was oh so happy.
Byłam taka szczęśliwa.
But your father, the rum-soaked old seagull, couldn't stand being anchored in one harbor for 5 minutes.
Ale twój ojciec, stary wyga, przesiadywał ciągle w porcie.
So he slipped his moorings and set sail for Hawaii.
Aż pewnego dnia odpłynął na Hawaje.
No, Ma, it was Catalina.
Na Katalinę, kochanie.
Oh, yes. Set sail for Catalina.
No tak, na Katalinę.
Oh, I used to burn a little light in the window,
W oknie stawiałam zapaloną lampę.
hoping that someday he'd come back.
Miałam nadzieję, że wróci.
But he never did, the needle brain.
Ale ten nicpoń tego nie zrobił.
Now, Peter, now you don't want to be a sailor, do you?
Teraz już nie chcesz być marynarzem, prawda? Chcę. Co takiego?
Co robisz? Co to będzie? Po co ta beczka? Do czego ci młotek? Co?
Well, see, building a boat, see, and I'm putting out to sea, see, because, because,
Buduję łódź. Zrozumiano? Wyruszam w morze. Zrozumiano? Ponieważ jestem już mężczyzną.
see?
Zrozumiano? Mogę płynąć z tobą, będę twoim dzieckiem.
Okay, matey, but you gotta remember, see?
Zgoda. Ale pamiętaj.
I am the captain's kid.
Synem kapitana jestem ja.
I do the things my old man did, for I'm the kid, the captain's kid, and half a buccaneer.
Zawsze robię to, co tata. Jestem synem kapitana i musisz słuchać mnie od rana.
All aboard! Come on, Heck.
Wszyscy na pokład.
Your job will be to scrub the deck, or else I'll twist your leather neck, for I'm a buccaneer.
Dawaj, mały. Masz wyczyścić pokład cały. Inaczej będzie z tobą źle. Musisz zawsze słuchać mnie.
Hip ahoy! Raise the pirate's flag when we get the swag.
Piracka flaga w górę już. Zaraz ruszamy cała naprzód.
We'll sail for Treasure Island.
Płynę sobie raz i dwa. Synem kapitana jestem ja.
That's where I hide the gold, and keep it there till I grow old.
Syn kapitana to ja.
There's not a pirate half as bold, for I'm the captain's kid.
Zrozumiano?
See? This picture is kind of like Mutiny on the County, don't you think?
Całkiem dobrze mi idzie, prawda?
Or don't you?
A może nie? Lukrecja.
Off to the port side, see?
Nadciąga sztorm.
Danger!
Będzie burza.
Make that the boom, I will look out there, do something!
Widzę czarne chmury. Nie stój tak. Zrób coś. Po co? Ja lubię deszcz. Będzie świetna zabawa.
Ain't I the talkative little guy?
Duży i się boi. Można pływać i skakać.
Mamo, na pomoc! Papuga za burtą! Ratunku, pomocy! Już idę, synku. Idę, lecę, wysoko zadzieram kiece. Już idę. Na pomoc! Ratunku!
You big sissy.
Na razie, stary.
Oh, my baby boy, are you all right?
Mój kochany, nic ci się nie stało?
I knew you'd get in trouble.
Wiedziałam, że będą kłopoty. Teraz już nie chcesz być marynarzem, prawda?
Now you don't want to be a sailor, do you?
Chcę. Co takiego? Co robić z takim dzieckiem?
Now, what would you do with a child like that?
I to by było na tyle.